Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Kynologia w pigułce. Naszym gościem jest menedżer Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Psa Rasowego Kennel Club Remigiusz Czech. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Przedstawiciele zarządu OSPR Kennel Club, także menedżer klubu w ostatnich tygodniach odbyli bardzo ważną wizytę międzynarodową, wizytę na Malcie. Ważna wizyta z punktu widzenia współpracy międzynarodowej, jaką w najbliższym czasie, w najbliższych kilku tygodniach, ale także i miesiącach Kennel Club ma rozpocząć.
Zgadza się. Tutaj mogę potwierdzić, że rozmowy weszły na wyższy poziom już w tej chwili. Także wszystko idzie w dobrym kierunku. O zakończonych rozmowach będę informował wszystkich, jeżeli już dobiegną końca te rozmowy i wtedy będę mógł ujawnić cały etap tych negocjacji.
Ale to będzie współpraca z jedną z ważniejszych instytucji.
Jedną z najstarszych organizacji kynologicznych na świecie.
Wymusi to jakieś zmiany także w organizacji Kennel Clubu.
Tak, tutaj powoli też będziemy przystosowywać się do tych wszystkich nowych regulaminowych rzeczy. Także na pewno na samym początku będziemy zmieniać klasyfikację pod kątem wzorca ras, ale te zmiany będą przeprowadzone długoterminowo, także tutaj nasi hodowcy tego nie odczują.
Do tej pory był podział na 5 grup, podział jaki jeszcze został z WKU i jaki podział będzie obowiązywał od przyszłego roku?
No, przechodzimy na system angielskiego Kennel Clubu.
A co z rasami, które są nieuznawane przez angielski Kennel Club?
Znaczy tutaj będziemy tworzyć osobną grupę, tak, gdzie będzie rzeczywiście klasyfikacja według naszego uznania tutaj, naszej organizacji.
Czyli możemy uspokoić hodowców, wszystkich miłośników ras, takich jak na przykład jorki kolorowe czy buldogi francuskie kolorowe, egzotyczne.
Tak, oczywiście. Tutaj stworzymy dodatkową klasyfikację grupy, także pod kątem rejestracji się nic nie zmieni.
I pod kątem tych ras, które Kennel Club do tej pory uznawał także.
Oczywiście.
A jeżeli chodzi o jeszcze tą wizytę na Malcie, od której rozpoczęliśmy, to co to w ogóle oznacza dla Kennel Clubu, to wiemy, no bo współpraca z jedną z najstarszych instytucji organizacji kynologicznych.
A co to oznacza dla naszych sędziów, dla Pana jako międzynarodowego sędziego kynologicznego?
No, muszę się pochwalić, że zostałem naprawdę przyjęty z szerokimi ramionami. Ktoś zauważył rzeczywiście tą pracę, na którą na co dzień wykonuję ja, jak i wszyscy w klubie. Także tutaj odtworzyła mi się bardzo duża ścieżka mojej kariery zawodowej. Także powiem szczerze, że byłem nawet bardzo zaskoczony taką propozycją. Oczywiście ją przyjąłem, także to jest długoletni proces tego mojej nowej kariery, który będzie trwał, ale
Długoletni to tam na piękne oczy
no nie, to jest w ogóle inny świat, także tam nikt komuś uprawnień na dzień dobry za samą ładną twarz i powiedzmy jakąś tam podstawową wiedzę kynologiczną nikt nikomu nie daje.
w Polsce tak było, że niektóre organizacje kynologiczne to wydawały po kilku tygodniach już sędziom.
No ale to jest w ogóle inny świat, także tutaj zostawmy to, co było z tyłu, także
To jest już Champions League, czy na razie Liga Europy, taki awans Kennel Clubu?
tam, znaczy mogę powiedzieć, że w tej chwili Kennel Club awansuje do Ligi Europy, na Champions League na pewno przyjdzie czas, ale to mówię, to jest kilkanaście nawet może być lat. Nie jest to naprawdę proste, żeby osiągnąć to, do czego zmierzam, ale wytrwałość, cierpliwość i na spokojnie. Także najważniejsze jest to, że mamy wsparcie po drugiej stronie, tak? Także tutaj rzeczywiście te osoby, z którymi rozmawiałem, zrobiły bardzo duży ukłon w moją stronę, a przede wszystkim do naszego klubu.
To są osoby, którym na pewno należy się wdzięczność, dlatego że do tej pory Kennel Club był instytucją, o której niektórzy mówili, że popełniła błąd jakby rezygnując ze współpracy tutaj krajowej. Okazuje się, że nie, że to nie był absolutnie błąd, bo otworzyły się nam zupełnie nowe perspektywy.
Oczywiście, także no tutaj, tak jak powiedziałem, no, Kennel Club został zauważony przez tę organizację i mamy możliwość po prostu dalszego rozwoju się już pod ich kierunkiem.
A co jeżeli chodzi o wrzesień? Co tam dokładnie ma się stać we wrześniu?
No po kolei, po kolei, także na spokojnie. No końcówka września będzie bardzo, jak się mówi, pracowita dla mnie, można tak powiedzieć osobiście, także moja wizyta, mogę już dzisiaj powiedzieć, że na Wyspach będzie zmierzała w kierunku, no nie mogę tych wszystkich tajemnic jeszcze dzisiaj powiedzieć, ale myślę, że wszyscy na początku października dowiedzą się, o co mi dzisiaj chodzi. Na pewno o tym poinformujemy w jednym z naszych programów, także zrobimy może jakiś materiał dotyczący tej wizyty na Wyspach, także spokojnie, cierpliwie czekamy, róbmy swoje.
Do końcówki września, no to jeszcze w Kennel Clubie wiele, wiele takich ważnych wydarzeń, bo mamy jeszcze do tego czasu dwie wystawy, jedną klubową, drugą krajową.
W ogóle tu chcieliśmy tutaj uspokoić, że wszystkie wystawy, które były planowane i o których poinformowaliśmy pod koniec marca, odbędą się. To nie jest tak jak w przypadku innych polskich klubów, gdzie się odwołuje wystawy.
Tak, oczywiście. U nas zawsze jest tak, że czarne jest czarne, białe i białe, także tutaj nic pod tym kątem nigdy nie będziemy zmieniać, także jak już terminarz wystaw był opublikowany, także wiemy, że tutaj najważniejszą tą chyba wystawą będzie wystawa, wydaje mi się, grudniowa.
Grudniowa.
Także tutaj też mogę powiedzieć już dzisiaj, że osoby, które przyjadą sędziować na naszą wystawę, to już jest top sędziów kynologicznych, tak?
Jeżeli chodzi o wystawę w Opocznie, to tam jest wystawa krajowa, tam obsady jeszcze nie znamy.
Znaczy pracujemy nad tym, żeby też przyjechała osoba z bardzo dużymi kompetencjami.
Jeśli chodzi o Stawiszyn, wystawa klubowa, oceniają nasi sędziowie wpisani na listę Kennel Klubu.
Tak, no będę mógł w końcu posędziować to nie coś, także na pewno będę sędziował. Odwiedza nas Janet, przyjeżdża, także wystawa klubowa, tutaj bardziej piknik, także dobra zabawa i przede wszystkim, żebyśmy się razem no, dobrze bawili wszyscy.
Ze specjalnym udziałem sędziego irlandzkiego Kennel Klubu pani Janet Duke, która, przypomnijmy, no bardzo jej się tutaj spodobało. To jest wystawa klubowa, piknik, święto. Tutaj informacja dla naszych hodowców, dla członków wspierających, że to właśnie dla Państwa jest taka wystawa, bo tylko psy, które są zarejestrowane w Kennel Klubie, mogą brać udział w tej wystawie, także można się zgłaszać. Formularz jest dostępny na naszej stronie. Do końca lipca te zgłoszenia są przyjmowane. No oczywiście kolejne wystawy także się odbędą tak jak planowaliśmy. Wiele zmian czeka Kennel Club, ale podkreślmy to jeszcze raz na sam koniec, że nic na siłę, wszystko stopniowo,
Nie, absolutnie. Powoli nie mamy określonych norm czasowych, że musimy do czegoś się tam dostosować w takim terminie, także przeprowadzimy te zmiany naprawdę na spokojnie, że hodowcy w ogóle tego nie odczują.
bo wie Pan, ludzie kiedy słyszą zmiany, no to od razu jest jakaś obawa, tak, że coś trzeba będzie jakoś...
No tak, tylko że te zmiany, mówię, no tutaj to, żeby też hodowcy wiedzieli, o czym mówimy. No tutaj bardzo otworzy nam to na naprawdę no, szeroko nowe możliwości kynologiczne, także tutaj mówimy o zmianach bardzo pozytywnych i które wpłyną naprawdę na funkcjonowanie i pogląd naszego klubu. To już tak powiedziałem, no, Liga Europy.
Ale z punktu widzenia hodowców, z punktu widzenia tego, jak wygląda ich taka podstawowa praca, czy ich kontakty z klubem, czy procedury związane z uprawnieniami hodowlanymi, tu się nic nie zmienia.
Nie, nic tutaj się nie zmieni. Nie, tutaj zostaje wszystko po staremu, także jedynie mówię, na początku zaczynam od tej klasyfikacji wzorców raz, a Później po kolei będą zmiany, ale mówię, nie będą to odczuwalne w ogóle dla hodowców.
Rozumiem. I z takim też przesłaniem kończymy kolejny odcinek Kynologii w pigułce. Myślę, że dobre informacje, bo zawsze kiedy zmienia się coś na lepsze, kiedy klub zyskuje prestiż, a od hodowców nie wymaga jakichś dodatkowych wyrzeczeń czy jakiejś totalnej reorganizacji, no to myślę, że powinni też być zadowoleni z tego, że Kennel Club wszedł na kolejny etap, że już nie gra tylko w lidze krajowej, ale w Lidze Europy, a przynajmniej niedługo, już niebawem będzie w takiej lidze grał, między innymi dzięki tej wizycie na Malcie, którą na przełomie czerwca i lipca odbyli przedstawiciele zarządu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.